No, no to Madzia, tak jak żem ci obiecał,
No.
ten, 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 ten filmek ci, kurde, ojca robię, potem ci go yy, prześlę. No widzisz, jest, kurde, w formie, ładnie se, kurcze, wygląda, o. Super. Se, kurde, siedzisz, jak i tak ci jeszcze ci przylecę, bo, bo tutaj, bo, bo tutaj źle, kurde, łapią, tu będzie lepiej.
No możliwe.
No. <laughs> Se, kurcze, wujek siedzi. To tam pokaż po, potem i, i Markowi wszystkim, żeby se widział. Dobra, jeszcze tak, tak ci pokażę trochę yy, mieszkanie, ale to kto to ty wiesz.
To nic tam nie szumi, nic tam nie słychać.
Co?
Ani nie szumi.
Nie, to tylko wiesz, to, to sobie tylko łapie ładnie, kurde.
Tylko se łapie i tyle.
No, wiesz, jak ty mówisz, to, to, to się robi od razu tak, mi, mi tutaj taki yy, yy, no, no kwadracik i ciebie od razu łapie głos, wiesz, tak, bo, bo, bo to łapie i głos yy, stereo łapie i to jest i wersja H D, to jest taki już odbiór.
Aha. O, głos, no rozumiem.
Czekaj, jeszcze tu, tu ci przelecę trochę. Se wujek zrobił, ma yy, ładnie, yy, czysto.
A będziemy oglądać dzisiejszy mecz? Tak, za tydzień. A w Canal Plus ekstra emocje już trwają. Zobacz na żywo wszystkie mecze nowego sezonu Teamowej Ekstraklasy. Canal Plus. Zamów w R C Plus. Skąd bierze się smak keczupu Pudliszki?
Czekaj, tu jeszcze pójdę. Wszędzie ma bardzo czyściutko wujek.
No widzę, widzę.
Popatrz, ani, ani kurzu nie ma nigdzie, bo elegancko ma.
Czyściutko zbiera jak trzeba. Całe wnętrze mówisz.
No, no, no niech sobie widzi Marek, bo, bo, bo wiesz, już se może chłop, kurde, ma i zapomniał, jak tu mieszkał.
No na pewno.
Dobra, do kuchni sobie pójdziemy. O, tu ma kuchnię. O kurwa.
Tylko tego obiadu tam nie pokazuj.
Co? A, <laughs> czekaj właśnie, że od, od wujek se, se gdzieś na obiad jadł. Kurde, mielone.
I nie dam rady. Trzy miliony półtora, zjadłem półtora.
<laughs>
I nie dam rady już.
Co nie do żady, to na siłę nie ma nic.
No, no, no to prosta sprawa.
Tak.
No bardzo ładnie ma. Super, kurde.
A to, że ona to widziała przecież.
No ale to może Mark, wiesz, no, no, to, no to Markowi głównie może.
No to Marek to był jeden dzień tylko.
No. Dobra. Będzie. Idź Wiktor, ja cię tu jeszcze cię, kurde, złapię trochę. Wiesz, a ja jej to potem prześlę przez, przy, przez internet.
Internet?
No to, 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 to będzie miała moment, bo to rachu ciachu i...
No tak, tak.
Dobra.